Zaraza ziemniaka to choroba grzybicza, która rozwija się w ciepłych, wilgotnych warunkach. Jest ona wskazywana jako brązowe plamy na liściach lub w postaci powłoki proszkowej pod liśćmi, która może powodować także gnicie owoców. Inną chorobą grzybową jest mączniak prawdziwy, który atakuje szeroką gamę roślin, w tym warzywa, drzewa owocowe, a nawet rośliny ozdobne. Pojawia się jako biała substancja proszkowa na owocach, łodygach i liściach. Może zmniejszyć plony, osłabić rośliny i wpłynąć na uprawę. Mączniak prawdziwy dyniowatych, wywołany przez Podosphaera xanthii, stanowi poważny problem dla dyni i kabaczków, gdziekolwiek uprawiane są te rośliny. Podosphaera xanthii kolonizuje tkanki liści, łodyg i owoców i może zmniejszyć plony o ponad pięćdziesiąt procent. Kontrola chemiczna może mieć szkodliwy wpływ na środowisko i często skutkuje lokalną selekcją szczepów patogenu tolerancyjnych na stosowany systemiczny fungicyd. Z tego powodu stosowanie fungicydów musi być ostrożnie zarządzane, aby zachować skuteczność. Dlatego przyjazna dla środowiska alternatywa dla zwalczania ksantii byłaby bardzo przydatna.